Witam Was wszystkich. Znowu wyruszyłem na łowy. Nowa miejscówka na rzeczce. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Zatkało kakao. Jak Nygus miejscówkę wynajdzie, nie ma chu na mariole. Jestem tutaj zbunkrowany jak wsza na podcipiu. Coraz mocniej wieje. Od jutra ma być deszczowo. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie przegoni. Zobaczymy, co złowimy. Może wreszcie będzie okazja się czymś pochwalić przed widzami. Chodzę na te ryby i dupa blada. Siedzę sobie tutaj sam i naszła mnie taka refleksja. Moim największym problemem w życiu jest to, że zawsze jestem sam. Nawet jak mam laskę, to i tak jestem sam. Nie mogę na niej polegać. Zawsze trafiałem jakieś czupiradła z dobrego domu, one skończą studia i tak dalej. Żaden interes ich nie interesuje, albo bidoki, które wziąłem na chatę z podręczną torbą, ale za to miały taką wybujałą fantazję, że one w życiu nic nie muszą, one będą miały sprzątaczkę, kucharkę, one nie muszą gotować, sprzątać, one będą się stołować w restauracjach. No i jak myślicie, jak skończyły? Same są sprzątaczkami albo zmywają gdzieś gary w knajpach. Muszę tutaj wędki obserwować, może wreszcie będzie jakiś konkretny strzał. Póki co nie ciągną Nygusowi ani rybki, ani pipki. Słuchajcie, w ogóle ten wyjazd do Niemiec, tak jak wam wspominałem, nie był planowany. Miałem kawalerkę w Poznaniu, postanowiłem sprzedać, odłożyłem troszkę kaski. Chciałem się wyprowadzić do Gdańska nad morze, plaża, kanały, starówka. Zawsze miałem sentyment do Gdańska, ponieważ miałem kuzyna, który mieszkał blisko Stogów na Przeróbce. Pozdrawiam wszystkich z Gdańska. Często tam wlatywałem na wakacje, zawsze mi się tam podobało, dobrze się tam czułem. Ale kiedy sprzedałem już chatę w Poznaniu, była właściwie zarezerwowana, zaliczka wpłacona.
Chciałem z rodziną dojść do ładu. Znalazłem chatę w Dziwnowie nad morzem. Słuchajcie, 300 metrów od plaży, ponad 200 metrów do tego ogród. Chyba 10 pokoi tam było. Proponowałem Bracholowi, który mieszka w Poznaniu, mówię, słuchaj, chcesz kupić kawalerkę, może zróbmy zrzutkę na ten dom. Zrobimy pokoje, w sezonie będziemy wynajmować, zarobimy kupę kasy. Kilka pokoi sobie zostawimy, będziemy tam mieszkali, zrobiliśmy jakieś ognisko, jakieś łazienki na piętrach, może jakąś kuchnię, żeby mogli sobie goście coś ugotować. No i przez sezon zarobimy tyle, że przez całą zimę do kolejnego sezonu możemy sobie leżeć i mamy kasę. Nie, to jest dziura zabita dechami, on tam nie wyjedzie. Pytałem się innych z rodziny, nikt nie chciał. Mówię, samemu tego wszystkiego nie ogarnę. Pakuję manatki, lecę do Rajchu, mam tam rodzinę, zobaczymy, jak mi się tam ułoży. No i słuchajcie, z ciekawości, jakoś rok temu zacząłem szukać ofert w Dziwnowie. No i znalazłem tą chatę. Wtedy kosztowała ona 10 lat temu 500 tysięcy złotych, 300 metrów od plaży. Znalazłem tą chatę, teraz już nie jest na sprzedaż, ale jakby chciał teraz kupić tam taki dom, nie wiem, czy 1,5 miliona złotych wystarczy. Wszystko podrożało trzykrotnie nad morzem. Wiadomo, dobry interes w sezonie. Zadzwoniłem z ciekawości, ponieważ ktoś miał podobny pomysł jak ja, kupił tą chatę, zrobił pokoje, no i w sezonie pokoje wynajmuje. Zadzwoniłem jakoś w kwietniu chyba zeszłego roku zapytać, ile kosztuje doba, ile czasu wcześniej trzeba rezerwować, jaka jest zaliczka i tak dalej. Słuchajcie, koleś mi powiedział, że doba kosztuje między 150-180 zł, zależy o jakiej porze roku. Poza sezonem też można sobie pokój wynająć. Ma tam chyba łącznie w tej chwili do wynajęcia 8 pokoi. Niektóre są dwuosobowe, niektóre czteroosobowe, takie urządził. Trzeba rezerwować sobie gdzieś w połowie marca, żeby pojechać na urlop do Dziwnowa w lipcu albo w sierpniu.
Takie ma obłożenie tych pokoi, słuchajcie. Pomyślałem sobie, ja pierdzielę, że też nie mam z kim czegoś zrobić. Policzcie sobie, 8 pokoi, niektóre dwuosobowe, niektóre czteroosobowe. Nawet po 150 zł za dzień od osoby. Liczmy dziennie od tych wszystkich pokoi 3000 zł. Przez miesiąc 90 tysięcy. Przez lipiec, przez sierpień kolejne 90. Od połowy czerwca zaczyna się już sezon, do połowy września. Przez 3 miesiące ponad 200 tysięcy złotych. Później wiadomo, coś trzeba odświeżyć, wyremontować. Różni goście przyjeżdżają, niektórzy balują, chlają, rzygają, może coś urwą. No liczmy, że zostanie 150 na czysto na dwie osoby. Po odliczeniu podatków, kosztów, przemalowaniu czegoś, odświeżeniu. Do kolejnego sezonu przez 8 miesięcy, dzieląc to na dwie osoby, masz ponad 70 tysięcy złotych do wydania. To jest prawie 8 tysięcy złotych miesięcznie, nic nie robiąc, zarabiając tylko przez 3 miesiące w sezonie. Ale tak jak wspomniałem, ze wszystkim jestem sam, dupa blada. Miałem różne pomysły na biznes, ale nie było na kim polegać. A wiadomo, wziąć kogoś obcego, jak powiedziały jaskółki, niedobre są spółki. No i dupa blada, miejscówka petarda, ale póki co nic się tutaj nie dzieje. No i stwierdziłem, nie ma z kim co zrobić, pakuję manatki, jadę do Rajchu, mam tam rodzinę. 10 lat tam spędziłem. Czy żałuję, czy wyszło mi to na dobre? I tak, i nie. W sumie 10 lat straciłem, troszeczkę się ustawiłem. Czy było warto, nie wiem. Czasu nie da się niestety ani kupić, ani cofnąć. Jakieś rybki się zaczynają pluskać, ale nic nie bierze. Pozdrawiam serdecznie, do następnego. Taka rozkmina mnie tutaj naszła. Mam nadzieję, że było coś słychać, ponieważ tutaj, jak widzicie, są wodospady, ale woda, szum wody mnie uspokaja. Pozdro!